Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed sobotnim meczem ze Śląskiem Wrocław. Jest z nami szkoleniowiec Pasów, pan trener Jacek Zieliński. Prosilibyśmy o przegląd kadry przed zbliżającym się spotkaniem.
No, ten tydzień mieliśmy trochę taki, bym powiedział, pechowy, bo trochę się to wszystko skomplikowało. Mamy trochę chorób w drużynie. Po meczu z Piastem dwa urazy. Mam nadzieję, że ci właśnie, którzy mieli te urazy po meczu z Piastem, czyli Myszor i Jugas, w dniu dzisiejszym mają zacząć treningi z drużyną. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast no, choroby dosięgły Jabłońskiego, Kakabadze i Rakoczego i oni na chwilę obecną nie trenują z drużyną.
W takim razie bardzo dziękuję i przed zadawaniem pytań bardzo proszę o przedstawienie się oraz podanie redakcji.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, teraz pasy.pl. Panie trenerze, troszeczkę spadliśmy tak z nieba do piekła po trzech zwycięstwach, dwie porażki. Jak powinniśmy się czuć w tym momencie? Czy po prostu wpadać w jakiś stan taki alarmu, że coś się dzieje, czy...
Znaczy my szybko wpadamy właśnie w takie stany, bym powiedział, raz euforyczne, a później lekko panikalne, więc ja też do tego spokojnie podchodzę. Tak jak jeszcze raz powtarzam, myśmy zbytnio się nie ekscytowali tym, że jesteśmy liderem czy tam wiceliderem po trzech kolejkach. Tak teraz nie ma u nas palenia na stosie czarownic i szukania winnych po tych dwóch porażkach. Oczywiście z tego trzeba wyciągnąć wnioski, wyciągamy i mam nadzieję, że wyciągnęliśmy z tego wnioski. Natomiast Cracovia nie było ani wcale tak cudownym dream teamem po pierwszych trzech kolejkach, ani nie jest tak słaba jak dwa wyniki, czy tam dwa ostatnie mecze. Także trzeba to wypośrodkować, to jest początek ligi. No zdarzyły nam się powiedzmy teraz dwie porażki. Ja jestem sam ciekaw, jak zespół zareaguje we Wrocławiu.
A panie trenerze, czy pewnie z tych przyczyn jest wiele i to jest może złożone, ale powiedzmy taka jedna, dwie przyczyny, dla których powiedzmy no, te dwa ostatnie mecze wyglądały zgoła inaczej niż ten początek.
Znaczy mecz w Mielcu to był trochę inny od meczu z Piastem Gliwice, bo tam generalnie słabo wyglądaliśmy jako cały zespół i generalnie też słabiej wyglądaliśmy, jeśli chodzi o nasze parametry motoryczne, bo to jest bardzo ważna rzecz i bardzo ważna cecha, która jest powtarzalna w tych właśnie wcześniej trzech rozegranych spotkań. Byliśmy na dużym poziomie sprintów, szybkiego biegu i to widać było w poczynaniach. W Mielcu ten mecz wyglądał słabo, ale z Piastem już akurat te parametry wróciły do normy, natomiast z Piastem nie dojechaliśmy, jeśli chodzi o takie elementy, powiedział, piłkarskie, bo Piast zagrał mądrze, cofnął się do tyłu, dał nam miejsce do grania, mieliśmy z tym duże problemy. Natomiast w obu tych meczach przegranych, w mojej takiej ocenie, takiej pierwszej z boku, brakło nam trochę tej agresywności, która nas cechowała w pierwszych trzech meczach i to niestety, ale przełożyło się później na poczynania boiskowe.
Dziękuję. Dzień dobry, trenerze. Tomek Bochenek, Dziennik Polski. Tak pan na jednym tchu te 5 nazwisk wymienił, a tak naprawdę to jest w tym momencie chyba przekonfigurowanie drużyny zupełne w tym momencie. Jak wygląda sytuacja? Którzy z tych piłkarzy, o których pan wspomniał, no na pewno nie zagrają, a co do których mamy duże znaki zapytania?
Znaczy nie, no trudno teraz powiedzieć, którzy na pewno chyba nie zagrają Jabłoński i Kakabadze, bo oni w dalszym ciągu czują się źle i no nie rozpoczynają treningów z drużyną. Mam nadzieję, że dzisiaj zaczną już treningi Jugas i Myszor. Teraz jest kwestia Rakoczego, jeśli będzie się już lepiej czuł, to no może dzisiaj będzie trenował z drużyną, jeśli nie, to jutro przed wyjazdem musimy zdecydować co i jak. No ale na chwilę obecną są znaki zapytania.
Trenerze, to mając mikrofon zapytam od razu o trenera drużyny przeciwnej, no bo to jest facet, z którym pan fajne wspomnienia ma jako trener, on był wtedy zawodnikiem. Czy wtedy Iwan Dżurdżewicz no, zdradzał taki potencjał na takiego szkoleniowca, jakim w tym momencie został?
No tak, z Iwanem mieliśmy przyjemność pracować w Lechu, zrobiliśmy Mistrzostwo Polski, gra w europejskich pucharach. Tak, Iwan już był takim wtedy zawodnikiem, no co by nie mówić, to był jeden z bardziej doświadczonych wtedy zawodników w Lechu, był zastępcą Bartka Bosackiego, czyli tym drugim wyborem, jeśli chodzi o kapitana. W momencie kontuzji Bartka Iwan był kapitanem drużyny. Iwan zdradzał już takie inklinacje, często z nim rozmawialiśmy, podpytywał o różne rzeczy, także widać było, że to jest taki chłopak, który był, no, można powiedzieć, przedłużeniem ręki trenera na boisku. Cieszę się, że fajnie mu idzie w tej pracy trenerskiej, no i oby tak dalej.
Jakby pan scharakteryzował ten zespół, przeciwko któremu zagracie?
Znaczy, wie pan, no tak trudno jest ten Śląsk ocenić po pierwszych pięciu kolejkach. Wiadomo, poprzedni sezon w ich wykonaniu no taki dość przeciętny. Teraz to się trochę zmieniło. Zespół staje się, bym powiedział, taki bardziej powtarzalny. Dysponują, jeśli chodzi o ten przód, dużą siłą ognia, bo trzeba powiedzieć, że Esposito, Kłaje, Quintana, Jastrzębski, Yeboah, Schwarz, to są zawodnicy, którzy naprawdę potrafią grać piłkę i mają dużo jakości, więc Zespół dość zbilansowany, natomiast no, w tej lidze każdy może wygrać z każdym, także my po tych dwóch przegranych meczach jedziemy do Wrocławia, żeby się zaprezentować z jak najlepszej strony i uważam, że wcale nie stoimy na straconej pozycji.
To zapytam jeszcze o Konoplankę, który pojawił się w ostatnim meczu, zagrał. Czy on jest przygotowany, żeby zagrać dłużej, żeby teraz dać drużynie więcej?
Ja myślę, że tak, że Jewhen już trenuje z normalnym obciążeniem od jakiegoś czasu. No pierwsze to jego wejście było takie, bym powiedział, krótkie, ale też planowaliśmy, że taki czas dostanie w tym meczu. No to tak się sytuacja ułożyła akurat, że wchodził w momencie, gdzie straciliśmy bramkę. Bez względu chyba na rozwój sytuacji, on by wszedł w tym momencie, no ale taka była wtedy akurat potrzeba. Ja mam nadzieję, że będzie z treningu na trening coraz lepiej, że będzie dawał więcej drużynie, więc myślę, że stać go już na to, żeby zagrać w większym wymiarze czasowym.
Trenerze, nie pytam może już pod kątem tego meczu, ale czy rozważa pan wariant, żeby zagrać dwójką tych typowych napastników, to znaczy, żeby Makuch i Kalman wyszli razem, a nie działo się to w trakcie gry?
Znaczy nie, no my od dłuższego czasu ściągając Kalmana mieliśmy w głowie to, żeby była możliwość gry dwójką napastników. Oczywiście no, ten czas nie pracował na korzyść Beniamina, bo musiał trochę odpocząć po tej dość ciężkiej dla niego rundzie, bo gra w innym systemie trochę w Liga Finlandii niż nasza, więc daliśmy mu świadomie chwilę wypoczynku, wszedł do drużyny, która już zaczęła grać i zaczęła dobrze grać, więc to jest naturalne, że musiał czekać na swoją szansę, ale w tym momencie już jest gotowy do tego, żeby grać naprawdę na dobrym poziomie i nie ukrywam, że liczymy na niego.
Panie trenerze, to ja już tak odchodząc od wątków meczowych, chciałem zapytać, czy w sprawach transferowych coś tam się ruszyło, czy nie. No, generalnie znamy pana filozofię, ale mi chodzi już o takie konkrety. Czy w ostatnim czasie są jakieś tematy do negocjowania, czy czekacie na ostatnią chwilę, kiedy...
Nie no, na ostatnią chwilę nie czekamy. Oczywiście rozmawiamy teraz. Są dwa, trzy tematy, które powiedzmy są gorące i są w trakcie rozmów, no ale posuwają się, bym powiedział, do przodu dość powoli.